Dzień dobry. Yy, witam szóstego maja w czwartek. Yy, można powiedzieć taka trochę lepsza dzielnica. Nadal jesteśmy w Serbii, ponieważ Bośnia i Hercegowina nie chciała nas wpuścić, więc musieliśmy wrócić do Serbii, gdzie poszukaliśmy drugiego noclegu. No standard jest naprawdę totalnie odmienny. Przenieśliśmy się z czasów P R L-u, które miały miejsce wczoraj, do nowoczesności. I to jeszcze w takim artystycznym, szalonym wydaniu. Proszę bardzo. Zapytałem się przed chwilą, jaki dzień mamy dzisiaj. Czwartek?
Czwartek.
Czwartek, czwartek szósty.
No.
No ale to tradycyjnie, jak na wszystkich filmach, zawsze ja rano zamotany, nie wiem, który dzień. Yy, najciekawsze, że nie wiemy, jak się nazywa miejscowość.
Zalibor.
Zlatibor.
Zlatibor.
A, czyli wszyscy wiedzą, tylko ja nie wiem. To też jest normą, nie ma się co przejmować.
Trzeba było tyle nie pić wczoraj.
No Metaksa zapomniał, nie?
Próbowali mnie skubańcy upić. Napij się Pepsi, napij się Pepsi. Zrobili drinka, kurde, i się okazuje. Potem się dowiedziałem, co tam, kurde. Dobrze, że piga-, pigułki gwałtu nie mają, kurde. <laughs>
A skąd wiesz?
No dobra, ruszamy w drogę. Spróbujemy dzisiaj przekroczyć granicę z Czarnogórą.
Tak, spróbujemy, to dobre określenie.
No bo do tej pory było bardzo superowo.
No.
Pierwszy niesmak został po próbie wjazdu do Bośni i Hercegowiny.
Boś...
Także myślimy, że to będzie incydent jedyny, jaki nam się przytrafi podczas tej wycieczki.
Ale różnica, różnica w hotelach czterdzieści lat.
Drożej. No nie, to jest... No, co najmniej.
osiem euro różnica, ale komfort niesamowity.
To oby wszystkie takie dalsze noclegi były w ten sposób. Dobra, palimy sprzęty, jedziemy.
Że to by było na literę.
Raport sytuacyjny. Udało nam się mimo wszystko wjechać do Czarnogóry innym przejściem. Niestety warunkowo. A ten warunek polega na tym, że traktu- traktowani jesteśmy jako przejazd tranzytowy i w ciągu dwudziestu czterech godzin musimy opuścić Czarnogórę. Czyli tniemy ostro do Albanii i tam trzymamy kciuki, żeby nas wpuścili. Bo teraz jest taka opcja. Jeżeli Albańczycy nas nie wpuszczą, to musimy natychmiast wrócić tu z powrotem i uciekać do Serbii i niestety już wtedy wiemy, że z Czarnogóry nici. A opcja, na którą liczymy, to jest to, że Albania nas wpuści, tam sobie wjedziemy, mamy, że tak powiem, dosyć ciekawy plan pobytu. Nie będą to dni stracone. Posiedzimy tam ze dwa trzy dni i wtedy obierzemy kierunek na powrót do domu. I oto rozwiązała się zagadka dnia. Dzisiaj rano po śniadaniu wsiadaliśmy spod hotelu, bardzo ładnego, wypasionego. Oczywiście było to w Serbii, chcieliśmy dostać się do Czarnogóry. Były podjęte, było podjętych kilka prób. Koniec końców znaleźliśmy się w Albanii, a nie w Czarnogórze. Ale też może być.
Ale przez Czarnogórę przejechaliśmy.
Przelecieliśmy przez Czarnogórę. Pierwsze minuty na albańskiej ziemi, można powiedzieć.
Ale widoki są tak, kurczę, yy, ciężko nazwać. Fajne, niefajne, ale surowe.
Surowe, dzikie, to jest esencja Albanii właśnie.
Może być ciekawie.
No będzie, będzie.
Po prostu się zatrzymaliśmy w jakimś miejscu, pojęcia nie mam jakim, a droga jest naprawdę rewelacyjna. Trzeba bardzo uważać, bo sporo jest odłamków skalnych na asfalcie, takich konkretnych. Oczywiście nie tak grubych jak te, na których stoję, ale tego drobiazgu jest dużo i to się osypuje.
Przyznaję się, że w takiej dziczy nie spodziewałem się fajnego lokalu. W miejscu, gdzie po ulicach chodzą świnie, krowy.
Wiesz co, większe miasto, większe miasto, a nagrywasz.
Tak.
Większe miasto następne to jest jakiś kopnik, może tam coś poszukam przed chwilką, zobaczyć, czy coś będzie.
Super miejsce, tylko strasznie wieje, kurde. To jest taki przeciąg, że normalnie coś strasznego.
Wiesz co ci powiem? Jak byłem w Albanii, atakowałem T E T, bo to w sumie S H dwadzieścia jeden i S H dwadzieścia są jak gdyby takimi równoległymi drogami. I spałem dwie noce. Zgadnij gdzie?
Nie wiem.
Tu.
<laughs> Pewnie cię poznają, idź.
Poważnie. Nie, no to było za dwa lata temu, kurde.
Śmieję. Kamera ci cały czas nagrywa.
O.